Za nami pięćdziesiąta dziewiąta sesja Rady Miejskiej w Będzinie. Obrady senne i nudne, co zresztą widać było po frekwencji na sali i relacji na stronie Urzędu Miasta. Na dwudziestu trzech radnych obecnych było i głosowało dziewiętnastu. Radny Sławomir Rodziński zrobił radnym wykład o historii samorządu, przyjęto parę uchwał, generalnie sennie. I tylko na koniec sesji radny Dudziński zadał pytanie dotyczące mającej powstać spalarni śmieci w Będzinie, ale pani wiceprezydent Witkowska-Złocka, prywatnie mieszkanka Dąbrowy Górniczej, lakonicznie zbyła pytanie, tak jakby to było bardzo mało ważna sprawa w mieście. Widzimy, że pan prezydent nie zna mądrych i kompetentnych ludzi w Będzinie, bo co rusz to na kluczowe stanowiska w mieście dobiera pan ludzi, a to z Częstochowy, Mysłowic, Bielska Białej, Warszawy, Dąbrowy Górniczej czy Sosnowca, a wystarczyłoby, aby zwrócił się pan do naszej telewizji, a my z chęcią wskażemy panu kompetentne osoby z Będzina. Korzystając z okazji, redakcja chciała się dowiedzieć, co leży w przyczynie wstrzymania przyznanej dotacji dla klubu sportowego Sarmacja Będzin. Niestety, protokół z Komisji Oświaty i Polityki Społecznej od dnia dwudziestego szóstego kwietnia jest nieskończony i nie można go udostępnić. Z zarządu klubu też nie otrzymaliśmy odpowiedzi, bo oni też nie wiedzą, kogo, komu i czego brakuje. Nurtujące nas i kibiców Sarmacji pytanie, gdzie jest kasa i komu przeszkadza klub Sarmacji, zostaje bez odpowiedzi. A swoją drogą, to za co biorą dietę radni? Za czterdzieści minut sesji i za taką samą komisję? Czy dla dobra klubu nie mogą spotkać się wcześniej?